Byłem umarły, lecz oto żyję. I żyję na wieki wieków i mam klucze śmierci i piekła. Witam was wszystkich w Wielki Piątek. Dzisiaj cały chrześcijański świat wspomina ten dzień, kiedy Pan Jezus zawisł na Golgocie. Wielu ludzi tak współczuje Jezusowi, że On cierpiał, że On był na krzyżu. Zapominają o samych sobie. Dzisiaj Pan Jezus nie potrzebuje współczucia, nie potrzebuje, aby ktoś się umartwiał, biczował z tego powodu, bo Jezus Chrystus był ukrzyżowany. Po trzech dniach zmartwychwstał. I dzisiaj Wielki Piątek, myślę, jest dla nas, dla nas słuchaczy, dla nas widzów. Dzisiaj chciałbym zachęcić każdego z nas, zapytać się, czy przeżyłeś już, czy miałeś już osobisty Wielki Piątek? Czy twoje grzechy zostały przybite do krzyża? Czy pojednałeś się z Chrystusem? Dzisiaj, w czasie chaosu i zamieszania, mówi Pan Jezus tak: ja zbuduję mój Kościół. Ja buduję Kościół mój, mówi Jezus. I go bramy piekła nie powstrzymają. Nie bójmy się. Choćby się góry poruszyły, choć byłyby wielkie zawieruchy, to Pan Jezus powiedział, że On buduje Kościół swój i go nie powstrzyma nikt i nic. Piekło nie powstrzyma. Słudzy piekła nie powstrzymają Kościoła Jezusa Chrystusa. Apostoł Paweł powiedział w Galacjan sześć czternaście: co zaś do mnie? Niech mnie Bóg uchowa, abym miał się chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa, przez którego świat dla mnie jest ukrzyżowany, a ja dla świata. Dzisiaj chlubimy się, cieszymy się, że na Golgocie dwa tysiące lat temu Pan Jezus był przybity, a wraz z Nim grzechy nasze zostały przybite i Jezus wypowiedział te słowa: wykonało się.
I potem znowu wykonało się i skonał. On wykonał wolę Ojca, wykonał wolę nieba. A Ewangelia Jana, dziewiętnasty rozdział, wiersz szesnasty, siedemnasty mówi nam tak. Wtedy to wydał go im na śmierć krzyżową. Wzięli więc Jezusa i odprowadzili go. A on, czyli Pan Jezus, dźwigając krzyż swój, szedł na miejsce zwane Trupią Czaszką, co się po hebrajsku zwie Golgota. Kochani, trochę wyobraźni, zobaczmy, że oto idzie Jezus. Dźwiga swój krzyż, a wokół niego tłum gapiów. Jedni krzyczą, słusznie, będzie cierpiał. Jedni wołają, ukrzyżuj go. Jedni się wyśmiewają z niego. Na niego plują. Ale nie to dla niego było najważniejsze, najbardziej bolesne. Jego misją było to, że w tym momencie na niego Bóg położył grzech twój i mój, grzech całego świata. I on nie patrzył na tych plujących, krzyczących ludzi, ale on widział krzyż. On miał cel. Ja muszę zanieść. Ja muszę tam być na krzyżu, aby tam grzech całego świata został przybity do krzyża. Twój grzech i mój grzech. I to był ten jego ciężar, jego miłość i on szedł. Tu nie chodzi o ciężar tego krzyża z drewna, ale chodziło o ciężar grzechów, który on niósł za ciebie i za mnie, abyś ty mógł żyć. Jezus wiedział, po co idzie na krzyż, ponieważ cię miłuje, ponieważ miłuje ciebie. Szczęśliwi ludzie to ci, którym Bóg przebaczył grzechy. Dzisiaj człowiek ma takie dwa fundamentalne pragnienia. Chce żyć i chce być szczęśliwy.
Każdy z nas chce żyć. I dzisiaj Jezus dać ci chce życie wieczne. Dzisiaj Jezus chce cię uczynić szczęśliwym, błogosławionym, wolnym od grzechu. Bo Wielki Piątek to dzień radości, to dzień zbawienia, to dzień, w którym Jezus za ciebie i za mnie został ukrzyżowany za grzechy, za grzech świata. I dzisiaj ty możesz tam w swoim domu wezwać imienia Jezus, powiedzieć: Panie Jezu, zbaw mnie. Już przybiłeś do krzyża moje grzechy. Wymazałeś mój list dłużny i dzisiaj, Panie Jezu, decyzja, krok do mnie należy. Panie Jezu, dzisiaj padam przed Tobą i oddaję Tobie moje życie. Zbaw mnie. On powiedział: pójdźcie do mnie wszyscy, którzy spracowani, pełni grzechów, z przeszłością niemiłą. Przyjdźcie dzisiaj do mnie, mówi Jezus. Bo Wielki Piątek tylko może być historią, ale od dzisiaj Wielki Piątek może być dla ciebie życiem. Dzisiaj ty możesz mieć swój Wielki Piątek, kiedy zostały twoje grzechy ukrzyżowane, twoje ja, twoje egoizm, twoja pycha. Więc dzisiaj Jezus woła: przyjdź do mnie.